Siema, z tej strony Marilos, a to jest kolejny odcinek naszej serii Elsword'owa przygoda. No dzisiaj pokażę wam nową lokację. Jak już pewnie zauważyliście, troszkę inaczej wyglądam, co jest spowodowane tym, że ukończyłem misję na dodatkową klasę. Właśnie to jest na razie awatar, ale wygląda dosyć ciekawie, jest inna fryzura i takie inne rzeczy. I przedłużyło się też nam drzewko skilli. Wcześniej kończyło się chyba na tym nawet tutaj. Albo jedno dalej. O właśnie, a tu się zaczynają dalsze skille. No jest ich trochę więcej. Ale i tak dosyć mało. <laughs> No dobra, dzisiaj może przejdziemy jedną z nowych plansz. Jeszcze nigdy jej nie przechodziłem. Może przejdziemy z kimś. O, jest ktoś, widzę. Gotowy. Lecimy. A później może pobawimy się na PvP. Jeszcze nigdy tego nie robiłem na tej postaci. Dobra, to przejdziemy sami. Może nam się uda. No, dosyć krótki, znaczy on...
Gotowy do akcji!
Aha, i doszły też nowe kombinacje. O właśnie, to była jedna z nich. Jeszcze nie wszystkie panowałem, ale no, myślę, że za jakiś czas będziemy to już swobodnie wykonywać wszystkie kombinacje. Aha, i jeszcze nasz zwierzak już jest w fazie wzrostu, także myślę, że do następnego odcinka już będzie z nami walczył. Nie wiem, czy to trzeba odczekać jakiś czas po prostu, czy musi po prostu dużo z nami walczyć, żeby się wykluł. Ale nie wiem, będziemy go i karmić, i będziemy sporo, sporo walczyć razem poza odcinkami, żeby właśnie w następnym odcinku pokazać wam całego zwierzaka, w całej okazałości. Jak widzicie, te miasto jest właśnie utrzymane w trochę innej styluwie. Takiej właśnie trochę kaniony i tak dalej, a nie tak jak wcześniej doliny, trawka zielono i tak dalej.
Było przyjemnie. Tu jest trochę tak egzotycznie, że tak powiem. Nie wiem, czy to dobre określenie przy grach. Chyba nie ma czegoś takiego jak egzotyczne rzeczy. To wszystko jest dozwolone i normalne. W większości gier. Potwory też są inne, nowe, trochę silniejsze. Też ciekawiej wyglądają. Ale mało nas atakują, także takie trochę dziwne. Może dlatego, że przechodzimy na najłatwiejszym poziomie. O właśnie, mam jeszcze dwa nowe skille tutaj w pasku. Zaraz je wam zaprezentuję. Strasznie dużo many zabierają, ale są też dosyć silne. Myślę, że są warte swoich tego poboru many. Oła. Jeszcze tu leży. Dobra, lecimy dalej. 8 potworów. Skorpiony. Właśnie, może zbierzemy je wszystkie do kupy i wtedy wam pokażę tego. No właśnie. Siedmiokrotna eksplozja, dosyć mocny. 28 combo. 28 hitów, dosyć sporo. Jakieś inne skrzynki troszeczkę wyglądają inaczej. Jeszcze trochę i zbierzemy nowe zbrojenie. Ten miecz ma 12 level, jest dosyć dobry jeszcze, ale już fajnie by było mieć coś nowego, nie? Daję radę ten mieczyk i ogólnie uzbrojenie. O, tu jakiś portal. A, to trzeba się mieć na baczności, bo to... No kurde, drugi raz dostałem. Oj, jakiś lag. A, mam cię. No, otwieraj.
Jaki tusiak. Niektóre potwory są rzeczywiście śmieszne. Takie. Właśnie czas nowy następny skill może. O, jaki ten. Dobra, to za chwilę zbierzemy większą ilość potworów. Żeby po prostu coś jakieś mieć korzyści z tego, a nie tylko zaprezentować. Zresztą ma to też pomagać. Dobra, tu są... No chodź, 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 chodź. A, śmiesznie jakoś tak. Dobra, i dead. Oż ty.
Działo magmy!
No też dosyć ładnie. Jak widzicie, 19 hitów. Też dosyć sporo. Tam był jeszcze jeden na górze. To już jest ten stary. W porównaniu do tamtych to już jest po prostu podstawowy skill, taka zabaweczka. Niewiele mogąca tutaj przy tych potworach. No, ale czasami się przydaje. Nie powiem, że nie. Dobra, i to chyba teraz będzie boss już, tak mi się wydaje. No właśnie. Jaszczur wojownik. Dosyć fajnie wygląda, jak ten berserk. Ale trzeba mi się załadować. Dwa są? Aż o ja pierdziel. Normalnie niemożliwe. I lecimy z tym. Ojej, ojej, słabo im troszeczkę zabrałem. Jeden już jest... Nie no, to jeden już dosyć sporo już zniszczony. I drugi. To jeszcze dosyć trzyma. O. Nowy combo dalej. No, podobnie jak pokazałem wcześniej. Niektóre kombinacje są dosyć skomplikowane w kombinacji klawiszy. Dlatego tak dosyć ciężko to ogarnąć na początku, zaraz po skończeniu misji. O.
Niszczyciel planet!
I jeden już, drugi już zaraz też.
I pozamiatane. Dosyć sporo pieniędzy, ten złota się teraz sypie, ED. Taka waluta taka tutejsza. Ale tutaj pieniądze się wydaje w konkretnych sumach.
Bez kitu. Nawet nie zdążyłem się spocić.
Jedna potka kosztuje 3000. A jedna potka nic nie zdziała. Także jakieś spodnie, budki. O, kamień na drugi poziom do ulepszania broni. Fajnie, przyda się później. No dobra, opuścimy planszę. No, następne jakieś grupy i tak dalej. Zobaczymy, czy to dla nas. Niestety nie, dla Elsworda i dla Changa. Dobra, i pobawimy się na PvP. 1 na 1 myślę, że zaczniemy od tego. Dołącz. Teraz chwilę trzeba poczekać, także... O, szybko. Myślałem, że dłużej będziemy czekać. Także nigdy się nie bawiłem tutaj w PvP. Także wybaczcie mi ten słaby skill.
Gotowy do akcji!
Gdzie ona jest? Tu jest. Nienawidzę tej postaci drugiej, jakiegoś... Oj, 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 co się dzieje? Jak się z nią gra nawet w party, tak jakieś wydaje się dziwna. Troszkę przeszkadza. Ojej, jaka silna. To jest chyba mi się <laughs> lepsza postać ode mnie, od mojej do PvP. Albo ja nie potrafię postacią tą grać, albo ona gra tak dobrze tamtą. Szkoda, że nie widać, jaki ma level, bo czasami się zdarzają strzałem od innych graczy i tego. O, fajnie, berserk. Że zdarzają się duże rozbieżności co do leveli. Nie mam szans chyba z nią, coś czuję. Ale...
Ciężkie działo!
No nie mam nawet jak jej uderzyć, to cały czas mnie bije, no bez sensu. Ta postać jest, to jest nowa postać, jeszcze widocznie niedopracowana. Albo aż za bardzo dopracowana.
Niszczyciel planet!
Może taki... A, też nie. Myślałem, że w taki sposób coś jej tam zabierzemy, no coś zabraliśmy, ale to jest nic w porównaniu do tego, co ona nam robi. Widać, że ta osoba już jest obcykana w PvP. Tutaj tak zbiera bonusy. O ja.
Może jeszcze C, może jeszcze C. Kurczę, jeszcze uciekł. Ja nie mogę. No to już po nas. Jak widzicie, mój skill na PvP jest dosyć słaby. Właśnie też nie wiem, jaki on ma poziom. Wygląda na no, mniej więcej równy, ale no różnie może być. Czasami te niepoznaki zakładają takie wyposażenie. Jak widzicie, przegraliśmy.
Jak mogłem zostać pokonany?
Tak, zostaliśmy pokonani. I teraz takie podsumowanie. Nie zdążyłem przeczytać wszystkiego. Dobra, jeszcze przejdziemy się po mieście. Może jakieś uzbrojenie? Zobaczymy. Zaraz, zaraz. Tu nie. Zbrojownia. Czyli chyba tędy górą można do niego wejść? Można? Można? Nie można? Można. Z.
Nie ma nic wspanialszego niż wykucie pięknego miecza.
Sklep. Gladius na 24. Ale standardowe przedmioty są takie na razie tutaj dosyć słabe. Jak widzicie, ulepszony miecz elitarny, bo elitarny, ale na 12 poziom dwa razy niższy i ma podobne obrażenia do tego. Dlatego trzeba będzie coś sobie wydropić, żeby to było dużo, dużo lepsze. Może z questów po prostu coś dostaniemy. Dobra, to.
Bardzo dziękuję. Wpadnij do mnie kiedyś znowu.
No może kiedyś. Tu jest tablica. Tu jest aranka, to jest od eventów. Nie, aranka tutaj jest. A tam kto jest? Kamila. Tam też jest od eventów, także. Co tam jeszcze? Tutaj ktoś ciekawy? Szefowa ochrony. Super, to już jest koniec mapy. A co ona ma coś ciekawego?
Ha! Tobie i tak zależy tylko na nagrodzie.
Coś możemy wymienić.
Aha, no dobrze, mów zatem, czego chcesz. Spieszy mi się.
Karta potwora i takie rzeczy różne.
Gdy wyczujesz gdzieś niebezpieczeństwo, to wiesz, gdzie mnie możesz znaleźć.
Aha, jeszcze ostatnio dostałem takie akcesoria, podejrzane zwoje, to jest właśnie z eventu. I podnoszą nam umiejętności.
Użyjemy jednej. Aha, to są trzy i wszystkie znikają. Kurczę, niepotrzebnie brałem trzy wszystkie od razu. Rynek, wyjście na rynek. O, tego nie widziałem. No powiem wam szczerze, że pierwszy raz tutaj jestem. Przez przypadek odkryłem to. Wow. Coś czuję, że tutaj dłużej się przejdziemy, popatrzymy. Może znajdziemy właśnie jakiś mieczyk. Już tę misję skończyliśmy też. Super. Później to już na ten, dobra. Patrzyłem, patrzyłem. Lecimy może tutaj na dół. Raven, Raven, Raven. Coś tam było dla Ravena, ale... No jakoś nie widzę. Notatka takiego całkiem. Aha. No i widzicie, przedmioty są tutaj dosyć ciekawe i dosyć mocne. Także warto tutaj przyjść, rozejrzeć się od czasu do czasu. Kamień rzemiosło, poziom czwarty. 41 do 50. Fajnie. O, rękawice dla nas, ale dopiero na 36 i dosyć drogie, także chyba na razie się nie pokuszę. <laughs> Asza, asza. Tak jak już wspominałem, tutaj zbiera się dosyć dużo pieniędzy w dungeonach, ale też właśnie itemy są dosyć drogie, także nie ma tak, że obłowimy się na tych i później nie będziemy mieli możliwość szastania pieniędzmi na prawo i lewo, tylko właśnie trzeba też dokonywać przemyślanych zakupów. Co jest dzisiaj z tym Elswordem? Strasznie jakoś tak... Dobra. Dobra, tutaj było takie małe cięcie, bo skończyło mi się miejsce na dysku, ale i tak już myślę, że będziemy kończyć. Pokazałem wam dzisiaj to, co chciałem. Pokazałem właśnie możliwość walki PvP.
O, tu widzę jakiś lepszy. Ale dobra, nie będziemy tego. No także zapraszam was do oglądania. Jeśli wam się podobało, to subskrybujcie, komentujcie. A jak się właśnie podobało, to lajkujcie i polecajcie znajomym. Także do zobaczenia w następnym odcinku. A co w nim będzie, także to zobaczycie. Także taka trochę nutka niepewności. Dobra, to do zobaczenia. Cześć, na razie.